Z roku na rok dostajemy coraz więcej produkcji na rynku gier. Poznanie zatem większości z nich staje się czymś nieosiągalnym przez zwyczajny brak czasu. I to o ile jeszcze będziemy wiedzieli o ich istnieniu. Pamięć o kilku setkach tytułów nadal co prawda będzie wspominana czy to przez historię, reklamę, pamiętną nazwę lub specyficzny pomysł na gameplay. Żyjemy jednak w nowej erze cyfryzacji, gdzie informacje powoli giną pod stale rosnącym ich natłokiem, starsze dane stają się nieaktualne, a my być może przykładamy uwagę do zupełnie innych rzeczy w pędzie zmieniającego się świata. Co więc z grami, które jeszcze nie tak dawno zdobiły listę najlepszych tytułów lub przeszły bez większego echa, niekiedy całkowicie nas omijając? Czy jest sens do nich wracać? Gdy pomysł jej twórcy zrobili swoje, cena wyraźnie spadła, a niektóre rozwiązania gameplayowe mogą już lekko irytować. Czy też zaszufladkować je pod kategorią retro i uczynić z nich jeno wspomnienie lub ciekawostkę? Jeśli też chcecie poznać odpowiedź, zapraszam was na recenzję po recenzjach. Witajcie, z tej strony Wicjan i muszę być z wami szczery, nie przepadam zbytnio za Falloutem, którego trzecia odsłona w stopniu znacznym zraziła mnie do kolejnych odsłon. No ale dziś chciałbym wrócić do New Vegas, pracującego na tym samym silniku, które dosyć często wspominane jest jako najlepsze z całej serii. I tak właściwie nie ma się co dziwić, gdyż za produkcję odpowiadała w tym wypadku doceniona ekipa Obsidian Entertainment, która musiała zmagać się z mocno ograniczonym czasem. Do tego niemal całkowicie pracując na nieznanym silniku, co z pewnością stanowiło niezłe wyzwanie, mimo wsparcia od części twórców pierwszych dwóch Falloutów, jak i społeczności. Jednego z moderów wspomnianej trójki nawet zatrudniono, a stworzony przez niego system ulepszeń broni na dobre wprowadzono do gry. Informacji jednak jest tu o wiele więcej, więc pozwólcie mi je uporządkować oraz nie zapomnijcie sprawdzić swoich bibliotek na Epic Games, gdyż tytuł był tam rozdawany. Film ten powstał również w dużej mierze dzięki prośbie widzów, dlatego pozdrawiam was, a jeśli to oglądacie, dajcie znać, jak film wam się podobał i koniecznie odwiedźcie zakładkę społeczności. Kontynuując, dosyć często gdy zerkam na gry wydane przez Bethesdę, nasuwa mi się naturalne skojarzenie z taką zwyczajną prostotą, mało wymagającą, świetną do modów oraz być może średnią produkcją, którą naprawią również fani. Co nie brzmi zbyt zachęcająco, czyż nie? Ta opinia zmienia się jednak częściowo, gdy przyglądam się procesowi tworzenia ich kolejnych gier. Zaangażowanie deweloperów nierzadko potrafi tutaj zaskoczyć i sprawić wrażenie, że mamy do czynienia z dziełem, które stara się zapewnić coś o wiele lepszego poza tym, co widzimy na ekranie. I o ile nie zawsze takie zabiegi mnie przekonują, to Fallout New Vegas jest jednak jedną z takich produkcji. Gra ta ukazała się w 2010 roku i jak wspominałem, wykonano ją pod dosyć sporą presją czasu, gdyż deweloperzy otrzymali jedynie 18 miesięcy na jej skończenie, co nie jest tak naprawdę zbyt dużym zasobem przy grach kategorii AAA. Ucierpiała na tym więc część zawartości, gdyż mapa miała być nawet większa, rozszerzając m.in. zadania frakcji Legionu, stąd na licznych forach i wywiadach możemy znaleźć całkiem sporo informacji na ten temat. Ba, na wczesnym etapie prac rozważano nawet możliwość wcielania się w chociażby Gula, ale przez piętrzące się problemy i goniący czas zrezygnowano z takich koncepcji. Skupiając się w dużej mierze na dopieszczeniu podstaw, co niestety widać po grze nawet dzisiaj, nie przeszkodziło to jednak temu Falloutowi, by stać się całkiem sporym sukcesem, który rozszedł się w parunastu milionach egzemplarzy.
No ale co czyni New Vegas tak wyjątkowym? Przede wszystkim historia, która stanowi naprawdę solidny kawałek tej pustyni i uniwersum z równie ciekawymi kryptami. Fani tej gry zdecydowanie nie przesadzają, gdy wspominają ją jako jedną z najlepszych w całej serii. Na dodatek, jako że Obsidian Entertainment założone zostało przez byłych pracowników Black Isle Studio odpowiedzialnych za pierwsze dwie odsłony Fallouta i wówczas skasowaną trójkę znaną jako Van Buren, to część pomysłów zaczerpnięto właśnie z niej, co z pewnością pomogło trochę twórcom. No ale wracając, gra stanowi bezpośrednią kontynuację całej serii, dziejącą się jednak na zachodnim wybrzeżu z centrum w tytułowym Vegas. Zadbano nie tylko o miasto, gdyż mapa świata tak naprawdę jest odbiciem zdjęć satelitarnych terenów wokół wspomnianego centrum, poza niekiedy zmienioną skalą. Głównym bohaterem za to jest kurier, który w nie do końca jasnych okolicznościach ociera się o śmierć z powodu paczki, którą miał dostarczyć. Szczęśliwym zbiegiem okoliczności udaje mu się przeżyć. Dzięki pomocy robota i lokalnych mieszkańców, by już po chwili wyruszyć na pustkowia w poszukiwaniu odpowiedzi. I to właśnie ten wątek stanowi tutaj wstęp do gry, gdyż szybko sprawi on, iż wplątamy się w sam środek sporu między frakcjami, w którym jak to zwykle bywa, przyjdzie nam zagrać główną rolę. Deweloperzy tutaj szczególną uwagę przywiązali do ukazania każdej strony jako w miarę neutralnej, a nasze poczynania odzwierciedlają to, na czyją stronę przychyli się szala zwycięstwa. Chociaż jest też możliwość, by nikt nie wygrał. Sądzę jednak, że warto samemu poznać tą historię, stąd pozwólcie, że przejdę dalej. I z rozgrywką niestety jest trochę gorzej. Jako że wszystko śmiga podobnie jak w trzecim Falloutie, to nie mogłem się oprzeć takiemu nieprzyjemnemu déjà vu. No ale jak po wstępie udało mi się wyjść na pustkowie, to było już trochę lepiej. W grze znajdziemy naprawdę dużo eksploracji oraz interakcji ze światem, które możemy rozwiązywać często przy pomocy wcześniej nabytych przez nas umiejętności czy perków dających określone premie. A wierzcie mi, znaleźć możemy całkiem sporo. Od kolejnych krypt, w których coś poszło nie tak, do rozumnych guli, które chcą wyruszyć w swoją własną wielką podróż. A jako że gra jest RPG-iem, to możemy kreować naszą postać wedle własnego uznania tak w walce, jak i rozmowie. Odniosłem jednak wrażenie, że walka sama w sobie jest bardziej dodatkiem, a spora część gry jest zwyczajnie przegadana, jeśli akurat nie podróżujemy przez pustkowia. Sam nie uznaję tego za wadę, ale sądzę, że warto o tym wspomnieć. Tym bardziej, że gdyby było nam mało, możemy podkręcić poziom trudności trybem hardcora. I zapomniałem wam jeszcze powiedzieć, że na pustyni znajdują się też nietypowe punkty orientacyjne, na przykład wielki dinozaur, co bardzo dobrze prezentuje klimat niektórych miejsc, jak i samo Vegas, chociaż migoczące tam neony przyprawiły mnie o lekki ból głowy. Problemem Fallouta jest za to przede wszystkim to, co doskwiera niejednej grze od wspomnianej Bethesdy. Błędy do tej pory się niestety zdarzają, mimo tych 14 lat, i doświadczyłem na przykład stracenia zapisu przez wyjście z gry zaraz po nim, zablokowania się na umywalce lub okazyjnego blokowania mojej postaci przez drzwi, które chciałem otworzyć. Co prawda są to akurat drobne babolki, tyle że przy starzejącej się oprawie trzeciego Fallouta bardziej mnie irytowało, gdy już na nie trafiłem. Po niektórych animacjach widać też upływający czas, przez ich sztywność, czy też czasem dziwnie układającą się kamerę podczas eliminacji. To, co jednak najbardziej mi się tutaj nie podobało, to skala niektórych dużych wydarzeń, która zdaje się być dosyć mała przy równocześnie naprawdę ogromnym rozmiarze niektórych lokacji. I o ile rozumiem to w przypadku pustkowia, tak chociażby taki obóz NCNR w Vegas wydaje mi się być niepotrzebnie rozległy i w wielu miejscach pusty. Zauważyć też można ślady o wspomnianej wyciętej zawartości, co niestety przynajmniej w moim wypadku odbija się na ostatecznych wrażeniach. Nie jest to więc sporo, ale sam sądzę, że w bardzo nieprzyjemny sposób zgrzyta to na tle po prostu dobrej historii. Mimo tego, iż deweloperzy najprawdopodobniej zrobili co w ich mocy, by ulepszyć tyle, ile tylko zdążyli.
Jak jednak tytuł wpłynął na twórców? Sukces produkcji z pewnością pomógł Obsidian Entertainment w budowie jej dalszej reputacji. Co robią więc dzisiaj? W początkowych latach ich działalności przypisano im łatkę twórcy sequeli, głównie za takie tytuły jak Drugi Kotor czy Neverwinter Nights 2. Patrząc jednak na decyzje wydawnicze w kolejnych latach, jeszcze przed New Vegas, twórcy dążyli do tego, by tworzyć gry od zera według własnych pomysłów. Udało im się wprowadzić ten plan dopiero po kilku latach dzięki zbiórce z Kickstartera na Pillars of Eternity. Produkcja ta okazała się sukcesem i od tego czasu w portfolio studia pojawiły się ich własne gry, takie jak kontynuacja wspomnianych Pillarsów, Tyranny czy Pentiment. Oczywiście w międzyczasie studio wykonywało również projekty we współpracy z innymi. Tytułów jest jednak sporo, dlatego pokażę wam ich pełną listę, w tym te, które już wymieniłem. Warto też wspomnieć, iż The Outer Worlds stanowi oczko puszczone właśnie w kierunku New Vegas, niekiedy nawet bezpośrednio do niego nawiązując. Dlatego jeśli szukacie podobnego doświadczenia, być może warto sprawdzić ten tytuł, który również był rozdawany ponownie przez Epic Games. Wracając, Obsidian Entertainment ma się raczej całkiem dobrze, a obecnie pracuje nad dwoma grami, czyli drugim The Outer Worlds oraz Avowed. Pozostaje nam więc oczekiwanie na kolejne prawdopodobnie świetne produkcje, co nieraz przyszło nam już zobaczyć. Powracając do początku, czy New Vegas to nadal najlepszy Fallout? Nie ukrywam, że musiałem się nad tym chwilę zastanowić. Podejrzewam, że brak sentymentu z mojej strony trochę tu pomógł, ale ogólnie rzecz ujmując i tak i nie. Jak wspominałem, gameplayowe rozwiązania dość wyraźnie się zestarzały, a historia nie dla każdego będzie wystarczającym game changerem. Co zdają się potwierdzać też niektórzy młodsi gracze, dla których po Falloutie 4 New Vegas może wydawać się niezbyt atrakcyjne i przestarzałe, nawet jeśli polubili to uniwersum. Sam oczywiście polecam wam poznać tą produkcję, jeśli was ominęła i macie pewną tolerancję na błędy, ale głównie ze względu na całkiem ciekawe wątki zadań. Gdybyście jednak nie przepadacie za grami wydanymi przez Bethesdę, to prawdopodobnie się rozczarujecie lub będziecie się tutaj trochę męczyć. Ewentualnie warto zajrzeć do zakładki z modami od społeczności, bo tych, a jakże, jest tu całkiem sporo. Nie ukrywam jednak, że po latach od premiery sam o wiele chętniej zagram w tego Fallouta w odświeżonej wersji z niektórymi rozwiązaniami, jakie mogliśmy zobaczyć chociażby w jego kolejnej odsłonie. Oceny, które gra zdobyła przez lata, zdają się częściowo wpasowywać w tę opinię i średnia na Metacriticu wynosi 84, a sami gracze oceniają ją nieznacznie wyżej. Gdybym za to chciał ocenić Fallouta uczciwie, dałbym mu 7. Personalnie jednak dostałby ode mnie 8. Tytułowi nie można odmówić tego, że pod względem świata i fabuły potrafi wciągnąć, zaciekawić lub porwać na kilka godzin, a my możemy nawet się nie zorientować. I jednocześnie nie trafi on dziś do każdego, czyniąc gry przystanek głównie dla ciekawych graczy i fanów amerykańskiej wizji nuklearnej apokalipsy. Sam również pierwotnie miałem duże opory, by usiąść do tej produkcji, więc podejrzewam, że nowi gracze ocenią ją całkiem podobnie. I chociaż nie wszystko, co słyszałem na temat tej gry, się potwierdziło oraz trochę się w kilku miejscach rozczarowałem, to mogę śmiało wam ją polecić, o ile lubicie odnajdywać się w nie do końca jasnych konfliktach. Jeśli spodobał Ci się materiał i chcesz zobaczyć pozostałe odsłony serii Fallout, nie zapomnij zostawić po sobie śladu. A póki co, do usłyszenia.